Siemanerko Strzelce, witam Was bardzo serdecznie na Waszym listopadowym czytaniu. Karty mamy już, kochani, na stole. Mamy podział na miłoście, na pracę, finanse, na to, co jest dobrego albo też tego, co powinniście w miesiącu listopadzie zrobić. I mamy też, kochani, jeszcze kartę energetyczną mówiącą o tym, czemu sprzyja energia, co powinniście zrobić, bo energia listopadowa temu sprzyja, jak i runę, którą, kochani, kiedy już ją odczytam, powiem co i jak, na co, po co. Warto do końca listopada, czyli do trzydziestego włącznie, kochani, nosić gdzieś przy sobie w postaci chociażby narysowanej runy na karteczce, czy też wyskrobanej, narysowanej na własnym ciele runy, na własnym ciele narysowanej runy. Dobra, koniec, kropka. Tylko pamiętajmy, że z dniem trzydziestego listopada, jeżeli sobie ją wysmarujecie gdzieś na waszym własnym ciele, kochani, zmazujemy ją, dlatego że runy to bardzo silne znaki, które no nie wolno ich, słuchajcie, nosić w nieskończoność, tak? Więc ta runa jest tylko na listopad i jakby będzie pomagała wam, wam przez ten miesiąc listopad w różnych kwestiach. Dobra, przechodzimy do czytania. Kochani, pierwsze co to w ogóle zacznę od tego, że w trakcie tasowania kart dla Was wyskoczyła mi po prostu na stół bezpośrednio i odwróciła się tak jak należy karta mówiąca o zmianach, karta mówiąca o przeznaczeniu, mówiąca o losie, który jest gdzieś przed Wami, więc być może są takie strzelce, które gdzieś um, czują, że los się zmienia, że jakieś przeznaczenie robi tutaj jakąś robotę, że jakaś karma, kochani, się tutaj gdzieś uaktywniła na przykład. Albo też tudzież są takie strzelce, które spodziewają się jakiejś zmiany życiowej, a nawet jak się tego nie spodziewacie, to ta karta sygnalizuje bardzo mocno, czas nadszedł na jakieś zmiany, drogie strzelce, o sto osiemdziesiąt stopni w waszym życiu. I teraz tak, to jest tylko taka karta, która, no mówię, ona chciała się pokazać, więc dlatego ja ją wam przeczytałam, no bo mówię, dobra, no może coś tam, kurczę, faktycznie jest istotne tutaj. I dlatego przeczytałam wam ją jako taką kartę dodatkową, tak? Ale kochani, jakaś transformacja, jakaś zmiana życiowa jest wam wręcz, powiedziałabym, potrzebna, albo taka, która nadchodzi, która już jest i którą w pewien sposób, no patrząc chociażby na to, co powinniście zrobić w listopadzie, może należałoby nawet, kochani, rozważyć. Dobra, jeżeli chodzi o uczucia, moi drodzy, ja mam tutaj y, taką grupę osób, które albo mają tylko jednego partnera, dla którego w pewien sposób robią, co mogą, żeby przywrócić pomiędzy wami jakąś iskrę miłości i wy tutaj czarujecie, kombinujecie, to, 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 wszystko inne robicie, kochani, żeby tą iskrę wskrzesić. Um, oczekujecie odwzajemnienia waszych starań, waszych zabiegów, odwzajemnienia miłości przez tą osobę, ale niestety spotykacie się z fiaskiem.
Dlatego, że kończycie mi kartą opcji znowu w życiu mi nie wyszło. Czyli takiej sytuacji płakania nad rozlanym mlekiem, że coś poszło nie tak, że w tych uczuciach, że w tych relacjach, że w tych emocjach nie idzie mi tak, jak należy. Ja się staram, ja sądzę, że będzie wszystko pięknie, że będzie kwitło, że będzie zajebiście, coś tam robicie, tworzycie, a tutaj wychodzi jedna wielka, kochani, lipa z tej sytuacji. I, w tej, i, i będąc, powiedziałabym, w tej takiej opcji płakania nad rozlanym mlekiem, bo w tych emocjach jest słabo, możecie, kochani, spodziewać się takiej sytuacji, że wy nie wiecie, co macie dalej robić. Jesteście w opcji zawahania. To dla jednej grupy. Dla drugiej grupy może to być sytuacja, że nie jest tylko jeden partner, tylko że załóżmy, macie jakąś relację stałą, a z jakąś inną macie romans, tak? Prowadzicie jakiś romans i tutaj gdzieś tam na boku, gdzieś tam uskuteczniacie piękną miłość, jest zajebiście, czujecie, że kwitniecie, że się uśmiechacie, że lubicie z tą osobą przebywać, rozmawiać, spotykać się, tak? I jest to takie lgnięcie jeden do drugiego, bardzo mocne. Tutaj, kochani, jest piękne porozumienie również dusz na poziomie nie tylko, słuchajcie, no pod kątem, wiecie, lowów wielkich, ale takiego również takie połączenie mentalne, duchowe, energetyczne tutaj również się w tej relacji zadziewa. I moi drodzy, tylko stoicie przed jakąś decyzyjnością. Wy wiecie o tym, że czas podjąć jakąś decyzję, ale możecie, kochani, gdzieś czegoś się obawiać. I to może być na takim tle, czy jeżeli ja podejmę tą decyzję, czy ona będzie słuszna, czy nie będę tego na przykład żałował, czy żałowała, jeśli na przykład, dajmy na to, zostawię wszystko, to co aktualnie mam, po to, żeby wdać się w relację z inną osobą. I tego typu dylematy, kochani, wy możecie no tutaj w tych uczuciach mieć, dlatego że jest tutaj moment takiego zawahania, takiej sytuacji okej, ale ja już teraz nie wiem, co mam robić. Zasadniczo nie jestem szczęśliwa czy szczęśliwy, bo coś mi tutaj w tych emocjach nie gra. Być może jest ktoś inny, kto mi tą miłość daje, a ja siedzę w relacji do, do dupy, tak, krótko mówiąc, w relacji, w której tego ciepła i szczęścia nie mam i co ja mam teraz zrobić? No i przez miesiąc listopad, kochani, gdzieś możecie zdać sobie z tego bardzo mocno sprawę, że mm, tak naprawdę w uczuciach jest kicha. Jest kicha, bo, yy, no bo jest kicha. Tak? Dlaczego? Dlatego, że wy w końcu musicie zdecydować, czego wy tak naprawdę chcecie. Czy to, co macie, jest dla was wystarczające? Czy to, czego, to, co byście mogły w pewien sposób popchnąć naprzód, nie byłoby dla was lepsze? Więc to jest kwestia, kochani, miłości. Jeszcze, słuchajcie, taki specyficzny przekaz, ale może to być dla kogoś.
takie, kochani, gdzieś odkrycie, że być może nie tyle, że wy macie kochanka, kochankę i związek stały, ale jakieś takie, słuchajcie, poczucie, że może wasz partner gdzieś wam umyka, gdzieś może coś uskuteczniać na boku, albo będziecie, takie, będziecie się zamartwiały, czy oby przypadkiem tak nie jest. Ale to tylko, kochani, do kogoś, kto ewentualnie no, takie poczucie gdzieś może w tym tygodniu, Boże, w tym miesiącu, kochani, mieć i będzie miał takie, powiedziałabym, bielmo na oczach, bo nie będzie miał pewności, czy on dobrze czuje, czy on dobrze myśli i tak dalej, i tak dalej. No więc, moi drodzy, nie wiem, ale coś Wam w emocjach nie wychodzi. Wy nie jesteście mi tutaj, powiedziałabym, szczęśliwi, bo jest piątka kielichowa, więc karta mówiąca o takim bólu, żalu, że w tych emocjach, w tej miłości coś nie wychodzi, przy opcji jakiegoś starania się o coś, ale tutaj, kochani, coś nie styka. Więc zastanówcie się nad tym, czy warto to ciągnąć. I może ta właśnie ta dwójka mieczy, która się tutaj pojawia, ona pokazuje jakby taką sytuację, spójrz prawdzie w oczy, zastanów się, co ty robisz, drogi strzelcu. Okej. Jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, ja tutaj widzę, że wy chcecie, znaczy może inaczej, pieniądze się was będą trzymać, ale albo też wy będziecie chciały je gromadzić, czyli nie wydawać, nie trwonić na głupoty, bo mamy tutaj taką tendencję do tego takiego, wiecie, takiego garnięcia do siebie. Przyjmiecie wszystko, chcecie mieć przy sobie, nie chcecie wydawać, nie chcecie się z nikim dzielić i gdzieś w jakiś pewien sposób dbacie bardzo mocno o poziom waszym, o poziom waszych finansów, bardziej tak bym to powiedziała. Praca jest, także tutaj nie ma takiej sytuacji, żebyście mogli się martwić, że stracicie pracę, że coś tutaj w tej pracy zawodowej pójdzie nie tak. Nie, ta praca absolutnie jest, ale macie taką tendencję finansową bardziej do tego, aby w tym, w tym yy, powiedziałabym, miesiącu nie dzielić się pieniędzmi z nikim, jak najwięcej tych pieniędzy na coś gromadzić. Kochani, nie wiem na co, dlatego że pojawia się tutaj karta sprawiedliwości i słuchajcie, może to są jakieś takie sytuacje stricte urzędowe, gdzie tutaj trzeba w pewien sposób zabezpieczyć się przed czymś, zgromadzić fundusze na coś, nie wiem, na urzędnika na przykład, um, czy też tudzież, um, no nie wiem, bo to jest też taka, taka, taka sytuacja, w której wy tutaj utrzymujecie coś w tajemnicy, coś w sekrecie, nie chcecie się z czymś dzielić, chcecie mieć coś przy sobie. Być może co niektórzy, nawet jeżeli ta sprawiedliwość nie pokazuje tutaj jakiejś formy urzędowej, to być może, kochani, będziecie bardzo głęboko coś rozważać, spojrzycie prawdzie w oczy w pewien sposób. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale w tym miesiącu praca jest, stabilność finansowa również jest, ale też i gromadzenie pieniędzy, trzymanie dla siebie i nie dzielenie się z nikim pojawia się również u strzelca. Kochani, to co możecie zrobić w tym miesiącu i co powinniście zrobić, bo energia temu sprzyja, jest to karta, słuchajcie, nie stania już w miejscu, nie czekania na cud, tylko definitywnego zamknięcia pewnych procesów w swoim życiu. Kochani, nie wiem, dla jednych to będą relacje, nad którymi ubolewacie, nad, drugi, nad drugą kwestią być może to będzie zupełnie coś innego, jakieś plany, słuchajcie, czy jakieś inne dyrdy małe tam oczywiście, które tam macie. Ale co nie zmienia faktu, macie przestać stać w miejscu i czekać na cud, bo to jest taka sytuacja, zawisłem i nie ruszam się w prawo i w lewo. Coś zatrzymało się, coś jest nierozwojowego, w pewien sposób cały czas stoicie, dumacie, czekacie, nie wiem, liczycie, żyjecie jakimiś nadziejami na coś, ale coś się nie roz-, coś się nie rusza. I to jest jakby taka sytuacja, to co jest nierozwojowe, to co jakby nie przynosi y, jakichś czadowych efektów dla Was samych, żebyście Wy byli uśmiechnięci, należy w tym miesiącu definitywnie zamknąć. Zakończyć z kretesem stan bezruchu, zakończyć z kretesem to, co nie przynosi Wam jakichkolwiek, słuchajcie, powodów do radości. I moi drodzy, karta energetyczna dla Was jest to karta granica, która mówi, żebyście ustalali pewne granice, oszczędzając w ten sposób swój czas i energię. Więc moi drodzy, jeżeli ładujecie w coś multum energii, ja to bardziej widzę, że to może być sytuacja związana z tymi uczuciami, bo tutaj coś mi tam nie za bardzo coś. Ładujecie czas, energię po to, żebyście się świetnie na przykład czuli, no to w pewien sposób, moi drodzy, a widzicie, że druga strona jakby w ogóle ma, na to, ma to gdzieś i nie odwzajemnia wam tego i wy tak naprawdę czujecie, że wasze starania idą w niwecz. To może czas po prostu ustalić pewne granice, nawet sobie samym i powiedzieć chwila, moment, po co ja się szarpię? Jak nie, to nie. Ja nie mam ochoty sobie zmarnować życia przez jakąś przykładowo konkretną osobę. I może właśnie te granice to jest właśnie to, żebyście nie marnowali czasu i energii na rzeczy, które są nierozwojowe i definitywnie zakańczali pewne rzeczy, które nie idą do przodu, które nie przynoszą wam tego, kochani, uśmiechu. I moi drodzy, runa dla was to runa, któryś znak już to dzisiaj miał, ale nie pamiętam który. Jest to runa Gebo, tak zwany iksik taki, nie wiem, czy to będzie widoczne, o, ale może, może jakoś mi się to uda ustawić, o tak. Runa Gebo, kochana, która, kochani, która w pewien sposób ma wam, patrząc na to czytanie, dawać siłę, dawać odwagę, przywracać, kochani, wzmacniać miłość tam, gdzie ta miłość jest. Bo oczywiście, jeżeli wy tutaj staracie się o czyjąś miłość, a ten ktoś niekoniecznie was kocha i ciągle czujecie dystans, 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 jest wam przykro, że to się nie rozwija, no to słuchajcie, no czasami takie sprawy, no nie da się siłą, że tak powiem, rozwinąć. Ale słuchajcie, może też tak być, że macie osobę, która odwzajemnia wam te uczucia, no to wówczas runa Gebo będzie, będzie jakby sprawiała, że do waszego życia przyjdzie ta odwzajemniona miłość. Ona będzie wzmacniana, będzie bardziej, słuchajcie, podsycana, tak? Jednocześnie będzie dawała wam również, słuchajcie, wsparcie, będzie wam dawała pewnego rodzaju, słuchajcie, odwagę do wykonywania pewnych ruchów, których być może boicie się wykonać, bo macie, no nie wiem, wahania, co ja mam robić, no ja nie wiem, co ja mam robić. Natomiast no, karty mówią, zrób coś, zakończ pewne rzeczy, bo faktycznie one są w bezruchu i nie widać, przynajmniej na miesiąc listopad, żeby to w ogóle ruszało się z miejsca.
Więc drogie strzelce, do dzieła. Macie, słuchajcie, dużo ognia, jesteście znakiem ognistym, więc macie tutaj, kochani, parcie do przodu. Ustalamy pewne A i B, ustalamy pewne granice, kochani, i idziemy po prostu do przodu po swoje, po to, co sprawi, że reszta waszego życia będzie pełna uśmiechu. I nie płaczemy nad rozlanym mlekiem. Skoro nie wyszło, to najwidoczniej miało nie wyjść. Skoro wasze starania od jakiegoś czasu nie są przyjmowane, albo wy widzicie, że coś się w tych emocjach niekoniecznie dobrze klei, albo boicie się zrobić jakiegoś ruchu, to przestańcie się bać. Macie przy sobie runę, która was wzmocni w każdym waszym, kochani, działaniu, jakie by ono nie było. No, buziaki.